Dzisiaj, kiedy przeżywamy adwent, bardzo często jesteśmy otwarci na pomoc drugiemu człowiekowi. Chętnie pomagamy, karmimy, chętnie kupujemy i jesteśmy otwarci na to, aby właśnie być dla tego drugiego człowieka. Ale niestety dzisiejsze czasy są naznaczone taką wyjątkową specyfiką, kiedy większość z nas lubi albo za pośrednictwem kogoś pomagać drugiemu człowiekowi, albo też zamieniamy się w taką formę korporacyjną. Zastanawiamy się, ile kilogramów, ile posiłków, ile osób nakarmiliśmy, a w tym wszystkim ucieka nam to, co jest zawsze najistotniejsze. Kiedy Jezus naucza nas o miłosierdziu, kiedy uczy nas karmienia głodnych, to nie jest istotne tylko jak karmimy, ale jest istotny także człowiek, spotkanie osobowe. Więc może, drogi druhu, droga druhno, w czasie tegorocznego Adwentu, kiedy może będziesz pomagać, może będziesz organizować, może nawet samemu będziesz wydawać takie posiłki, to może nie tylko i wyłącznie podawaj tą kromkę chleba, ale także podaj kawałek siebie. Może zwykłe pytanie, co u ciebie, dlaczego tu jesteś, skąd się wziąłeś, będzie czymś, co bardzo pomoże. Nie masz być psychoterapeutą, nie masz być kimś, kto będzie znajdował rozwiązania dla życia tego człowieka. Masz być po prostu kimś, kto wysłucha. Dzisiaj jest wielki głód słuchania. Dzisiaj jest wielki głód poszukiwania tych, którzy pozwolą na to, aby wysłuchać, co ja mam do powiedzenia. I może właśnie wtedy, kiedy będziesz podawał tę zwykłą kromkę chleba, to właśnie w ten sposób, kiedy pozwolisz otworzyć się temu drugiemu człowiekowi, jeszcze bardziej pozwolisz mu spotkać właśnie to Boże miłosierdzie. Życzę Tobie, aby ten adwent, który w tej chwili trwa, był dla Ciebie właśnie takim momentem spotykania się z Bożym miłosierdziem. Abyś wtedy, kiedy będziesz karmił głodnych, nieustannie także karmił ich samym sobą. Życzę Tobie duchowych spotkań, życzę Tobie wyjątkowych spowiedzi i aby ten cały czas przygotował Cię do tego, co najważniejsze, do spotkania Jezusa Chrystusa.